Chcemy ekranów! I nie damy się!
Przede wszystkim boimy się, że ta obwodnica w tak bliskiej obecności naszych domów będzie przechodziła, będzie generowała hałas, duży hałas. Zresztą słyszymy tutaj, jaki hałas jest generowany przez o, samochody ciężarowe, które tutaj jeżdżą, a nawet osobowe. Od mojego domu ta obwodnica będzie biegła dwadzieścia jeden i pół metra, czyli jakieś trzynaście i pół metra od ogrodzenia. Dlatego wydaje mi się, że te ekrany już na etapie projektowania takiej obwodnicy, takiej inwestycji powinny być e, tutaj no, zaprojektowane i powinny być wykonane.
Dużo takich domostw jest, jak to wygląda?
E, Wie pan co, jeżeli chodzi o domostwa, które najbliżej będą sąsiadowały z tą obwodnicą, to jest e, raz, dwa, trzy, cztery, do pięciu domów, nowych domów mówię, bo te, które są tam starsze, też sąsiadują, ale my będziemy mieli obwodnicę no praktycznie koło nosa, koło nawet trzydziestu paru metrów, jeżeli chodzi o tamte pozostałe domy, bo mój będzie, mój będzie najbliżej. No jak słyszymy, tak będzie właśnie się działo koło naszych domów w nocy, w dzień, więc, więc no, apelujemy do pana prezydenta, żeby po prostu jako inwestor generalny tutaj, jeżeli chodzi o tą inwestycję, ruszył temat i po prostu te ekrany zrobił dla mieszkańców.
A czy to nie jest za późno na protesty?
Ja myślę, że nie, bo każdy termin jest dobry, droga jeszcze nie jest wykonana, czyli inwestor coś jeszcze może zmienić w tym temacie i wydaje mi się, że tylko od niego zależy, czy te ekrany powstaną. No ja wiem, że się tam na jakąś decyzję środowiskową powołują z Rzeszowa, no ale wydaje mi się, że inwestor, jakim jest prezydent miasta, no ma tu dużo do powiedzenia. Zresztą wcześniejszy prezydent, pan Kieł, już w swoim wystąpieniu, tam widziałem w archiwalnych nagraniach z T V L-u, stwierdził, że na ulicy Sienkiewicza jest przekroczony hałas o trzy do siedmiu decybeli, więc jeżeli tam jest hałas przekroczony, a tu dojdzie jeszcze zdublowanie tego ruchu, bo z Alei Warszawskiej wszystkie samochody będą jechać obok naszych domów, no to jak można decyzję wydać, która no jest tak krzywdząca dla nas, że ten hałas nie będzie nam przeszkadzał po prostu.
A wcześniej, kiedy były konsultacje z mieszkańcami, pan też protestował w tej sprawie?
Wie pan co, nie protestowałem, a z jednego bardzo prostego powodu odpowiedziałem tak samo pracownikom Urzędu Miejskiego. Po prostu byłem za granicą, pracowałem razem z żoną, pracowaliśmy na ten dom, żeby wybudować go za gotówkę, żeby się tutaj nie w jakieś kredyty po prostu no, nie zaciągać żadnych kredytów. I po prostu fizycznie nie mogliśmy być na tych konsultacjach. Konsultacje oglądaliśmy w internecie, wysłaliśmy naszego ojca, no ale wiadomo, to jest starszy człowiek, no jako jednostka, no nie mógł tam wiele wnieść, nie? Kilku mieszkańców od nas tutaj z okolicy było, większość, no to wiadomo, byli działkowcy. No i obwodnica jest puszczona jak jest puszczona, omijając działki, no a krzywdząc, no jednak domostwa nas, którzy będziemy tam mieszkać dwadzieścia cztery godziny na dobę, no przez następne kilkadziesiąt lat.
Co dalej? Bo to jest pierwszy taki no, spontaniczny troszkę proces się narodził i co zamierzacie dalej robić?
Tak, jest to spontaniczny protest. Dzisiaj pierwszy raz wyjdziemy na ulicę, żeby e, sygnał dać po prostu władzom miasta, że te ekrany są po prostu konieczne i że żadne e, badania, które no, jeszcze nie były robione, a przez które, kurczę, hmm, jakby to ująć, hmm, e, hmm. Po prostu badania, które nie były, będą może kiedyś robione i może kiedyś <laughs> wybudują te ekrany, no co nas nie satysfakcjonuje na pewno, bo nam wydaje się, że jeżeli pan Grzegorz Kieł stwierdził, że hałas jest przekroczony na ulicach, na ulicy Sienkiewicza, więc ten hałas również wydaje nam się, że będzie prze, przekroczony na ulicy, na nowej obwodnicy przy ulicy Przyjaźni.
No właśnie to chyba też nie byłaby duża zmiana, bo taka sąsiadność domów jest kilka, także chyba to też nie był duży koszt i pewnie duży, duży, duży zakres zmian.
Wie pan co? Domów, tych, które mówiłem, które będą sąsiadować z tą obwodnicą, jest tak naprawdę trzy czy cztery, ale to jest naprawdę dwadzieścia trzydzieści metrów. Reszta domów wzdłuż ulicy Stanisława Orła to jest może jakieś sześćdziesiąt metrów, może kilka metrów w tą czy w tamtą więcej albo mniej. Ale ten hałas też będzie uciążliwy, bo ten hałas, który tutaj słyszymy w tym momencie, on bardzo się niesie na nasze osiedle. A w tym momencie no, ta obwodnica będzie tak blisko, że ten hałas no, będzie no, jeszcze bardziej doskwierał naszym domostwom.
Ja mam pytanie, a czy rozmawialiście gdzieś niedawno z panem prezydentem właśnie o sprawie tych y, ekranów?
Ja byłem osobiście u pana prezydenta na spotkaniu w Urzędzie Miejskim na Kościuszki ulicy. Rozmawiałem z nim, wstępnie się pan prezydent zainteresował sprawą, bo przy, przybył na audyt tutaj do nas na ulicę, przybył z panią naczelnik Wydziału Drogownictwa. No i niestety no, informacje, jakie nam przekazał, no są jednoznaczne. Czyli krótko mówiąc, na dzień dzisiejszy ekranów nie będzie, ponieważ decyzja środowiskowa Rzeszowa nie nakazuje jej budowy, a po prostu po realizacji tej inwestycji, po roku oczywiście od oddania jej do użytkowania, mają porobić ewentualnie badania i ewentualnie dalej działać w tym temacie, czyli w temacie wybudowania tych ekranów.
Czyli będziecie czekać rok czasu, dobrze zrozumiałem? Rok czasu będziecie czekać na wyniki tych badań?
Tak, dokładnie, będziemy rok czekać na zrobienie badań, czyli rok będzie oddana inwestycja do użytku, będą jeździć po niej samochody. No i nie wiem, może się wydaje urzędnikom, że po prostu przez ten rok się przyzwyczaje, przyzwyczaimy do tej obwodnicy, ochłoniemy i po prostu nie będziemy dalej protestować. No, dla mnie to tak wygląda.
Obo, obok pana domu to będzie już dosyć kawałek y, prostej od skrzyżowania, czyli samochody będą dosyć szybko już jechały, prawdopodobnie maksymalną prędkością. Tam hałas jest oczywisty, prawda? Że będzie.
Znamy realia w Polsce. Nikt nie stosuje się, albo niewielu kierowców stosuje się do ograniczeń.
Więc jeżeli to będzie taki kawałek prostej, z takim niewielkim łukiem, gdzieś samochody podejrzewam, że osobowe, no to będą jeździć około dziewięćdziesięciu paru, no a tiry, jak to się mówi, do odcięcia, czyli yy, dziewięćdziesiąt na godzinę. Więc hałas będzie większy niż tutaj, bo tutaj koło nas jest dużo skrzyżowań, jest ten ruch trochę większy, no i jeżdżą, jeżdżą tutaj troszeczkę wolniej, nie? To czterdzieści pięćdziesiąt kilometrów na godzinę.
A jeszcze proszę powiedzieć, przy jakiej ulicy pan mieszka?
Przy ulicy Przyjaźni trzydzieści cztery jest to jeden z nowo wybudowanych domów, na którą dostałem decyzję no, o pozwoleniu na budowę w dwa tysiące piętnastym roku, początkiem dwa tysiące piętnastego roku, gdzie byłem w Wydziale Budownictwa, później w Wydziale Drogownictwa, dopytywałem o tą inwestycję, inwestycję no tak szalenie dla mnie ważną, z tego powodu, że no, po konsultacjach społecznych no, wiedzie koło mojego domu i no niestety zostałem wprowadzony w błąd, że tej obwodnicy przez kolejne dwadzieścia pięć lat nie będzie. No niestety urzędnik się pomylił, mamy dziewiętnaście lat wcześniej, no i niestety no, no będę musiał żyć z moimi dziećmi przy tak, no przy takiej obwodnicy z takim natężeniem ruchu.
Dziękujemy.
Żeby pięć osób nie było. Patrycja, idź dalej, żeby policja się nie tam nie przyczepiła. Tylko pięć, reszta na boki. Policja. Na boki idźcie gdzieś tam. <laughs> Trudno się z nimi dogadać, widzę. Policja już kieruje.
Chcemy ekranów!
<laughs>
Chcemy ekranów!
No problem. Żona to jest żona.
Chcemy ekranów! Teraz mamy ciszę na drodze! A będziemy mieć hałas! I hałas! To co to jest rotacyjny protest?
Powinna mandat dostać.
Mandat powinien dostać!
Dobra.
Halo? Ja wcale na mandat.
Dawaj, chodź, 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 chodź.
No to... Dlaczego nie chodzą ludzie?
To pięć osób tylko, tylko pięć na razie.
Ale my nie w tej grupie.
To jest... Tak, słyszę to ma być mandat, nie! Łażenie sobie po blatach.
Tak. Dajcie nam ekrany, następnym razem będziemy mieli megafon. Lecimy. Dobra, kierują ruchem i bardzo dobrze.
Dobra.
Czekamy, czekamy. Stosujemy się do zaleceń władzy.
To w momencie,
Czym?
Wychodzi pan! Halo!
Czekamy.